O, napad na bank. I to brutalny. Napastnik prawie każdego zabija.
O, napad na bank? Mogę z tobą, Batmanie?
Możesz. Przyda mi się pomoc.
No to ruszajmy.
Harvey, ty żyjesz.
Żyję.
Przecież umarłeś. Sam...
Sam mnie zabiłeś. Wiem, pamiętam. Jakby to było wczoraj. Porwałem Gordona i jego rodzinę. A ty we mnie wbiegłeś i spadliśmy z któregoś piętra. Ja zginąłem, a ty przeżyłeś.
Ale jak ty ożyłeś?
Sam nie wiem. Obudziłem się w jakimś magazynie.
E, może nowy sukienca, który umie używać trupy.
A, trochę nielogiczne, jakby to miało działać. Ale nie będę się teraz tym zajmował. Poddaj się, Harvey.
Po pierwsze, już od dawna nie nazywam się Harvey, tylko Two-Face. Po drugie, zróbmy tak. Rzucę monetą. Orzeł, poddam się, reszka, uciekam.
Nie ma mowy!
Za późno. Oj, reszka. Jak mi przykro, ale muszę spadać.
A!
Robin, nic ci nie jest.
Nic mi nie będzie, to tylko strzał w kolano.
I uciekł Harvey. Dobra, wracajmy do bazy.
Dobra.
Jak znalazłeś?
A. E, niestety nic nie znalazłem. A ty coś, coś wiesz, jak on ożył?
Nic mi się nie, nie może skojarzyć.
Hmm. No nie ma żadnego leku czy coś, co by mogło wskrzeszać ludzi, więc magia to by musiała być jakaś. Może jakiś twój stary wróg?
O, był taki jeden. Nazywał się Ras Ai Gu. Ale on nie żyje od dawna, więc nie wydaje mi się, że to był on. Dobra, nie będę sobie tym zaprzątał głowy. Znajdź Harveya, a ja zaraz wrócę.
Dobrze.
Co jest? Czemu nie dostałem powiadomienia na mój zegarek? A, trzeba to sprawdzić. Ej, Dick, przyjedź do mojej lokalizacji. Jest tu Two-Face.
Okej, już jadę, Batmanie. Witaj, Bruce.
O, dobra. Ja niestety nie pomogę, więc musisz sam sobie poradzić. Ale uważaj, bo Harvey oszalał i strzela do każdego.
Dobra, mam plan.
No witam. To twój koniec, Two-Face.